Prezydent miasta pan Jacek Karnowski.
Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie. Dziękuję przede wszystkim żołnierzom Armii Krajowej. Dziękuję panu admirałowi, panu komandorowi Marynarce Wojennej, ale też w sposób szczególny młodzieży ze szkół sopockich za to, że jesteście z nami i jeżeli pozwolicie, drodzy żołnierze, to myślę, że dla nas, dla młodszego pokolenia, czyli dla młodzieży i dla nas wspólne zdjęcie by było wielką radością. Jeszcze wiem, że pan Tomasz Kubicki chce przemówić chwilę podziękowania, jakbyśmy potem mogli sobie zrobić wspólne zdjęcie, to bardzo byśmy byli zaszczyceni.
Proszę o słowo jeszcze wiceprezesa Okręgu Pomorskiego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej pana Tomasza Kubickiego.
74. rocznica zakończenia jakżeż okrutnej II wojny światowej. Przeżyliśmy tę wojnę, ale jakimi wielkimi stratami naszego kraju, ludzkimi i materialnymi. I wreszcie 45. rok, koniec wojny okrutnej, o której wspomniałem. Nadeszła wolność, ale nie ta, o którą walczyła Armia Krajowa. W dalszym ciągu walczyliśmy o odzyskanie pełnej niepodległości. I dopiero w 1989 roku odzyskaliśmy ją w pełni. I dlatego powinniśmy się cieszyć z tego, że w tym roku obchodzimy 30-lecie odzyskania pełnej niepodległości naszej ojczyzny. Zwracam się zatem do młodzieży szkolnej. Pamiętajcie o tym, że Polska jest naszą matką, że o tę Polskę, o jej wolność płaciło życiem wielu wybitnych Polaków. Wy będziecie, my o nią walczyliśmy, o jej niepodległość, suwerenność, a wy będziecie kiedyś nią rządzili. Dlatego apeluję do młodzieży szkolnej tu obecnej, pamiętajcie o tej ojczyźnie, o tej matce. Przygotowujcie się do rządzenia, żebyście dobrze rządzili. A żeby się przygotowywać, trzeba się uczyć.
Uczcie się patriotyzmu, zdobywajcie wiedzę i kontynuujcie, rozszerzajcie Polskę, budujcie w przyszłości ją taką, o jakiej my, jako byli żołnierze Armii Krajowej, marzyliśmy. Dziękuję serdecznie i ponawiam podziękowanie złożone przez prezydenta na ręce pana admirała Jurkowlańca, pana komendanta, pozostałym marynarzom, ale moim koleżankom i kolegom, których niestety już niewielu przybyło w dniu dzisiejszym z różnych powodów, ale w szczególności do tej młodzieży się zwracam. Zwracam się do was. Pamiętajcie, Polska jest jedna. Polska jest waszą przyszłością i uczcie się, przygotowujcie się do jej lepszego, coraz lepszego rządzenia, aby w Polsce żyło się dobrze i ludziom dostatnio. Dziękuję bardzo i zapraszam po zrobieniu zdjęcia, zapraszam pod pomnik Inki, bohaterki o pełną niepodległość naszej ojczyzny. Dziękuję.